Panie, jesteśmy Twoim ciałem. Jesteśmy Twoim ciałem, a Ty troszczysz się o swoje ciało. Jesteśmy jednym ciałem. Jedna wiara, jeden Pan, jeden chrzest. To nas wszystkich łączy. I kiedy zmartwychwstaniemy, już nie będziemy patrzyli po sobie. Nie będziemy patrzyli na to, kto jaki był, kto kim był, ale będziemy patrzyli na to, kim Ty jesteś. A Ty jesteś zwycięzcą. I Ty wracasz po swoje ciało, wracasz po swoją oblubienicę, wracasz po swój Kościół. I my, Panie, wołamy dzisiaj, uczyń nas jedno. Byśmy jednym głosem, jednym sercem wołali, że Ty jesteś święty, Ty jesteś pierwszy, Ty jesteś alfą i omegą. Ty jesteś tym, który włada, który będzie władał, który będzie pasał narody rózgą żelazną. I my wszyscy Tobie służymy, Panie. Ciebie wychwalamy, Ciebie uwielbiamy i wołamy. Duchu Święty, uczyń nas jedno. Uczyń nas jedno. Wszystkich uczniów Chrystusa uczyń jedno. Tak abyśmy patrzyli faktycznie tylko w jedno miejsce, a to jest Królestwo Boże. Abyśmy żyli na ziemi, ale patrząc na niebo i na to, co nadejdzie. Nowe miasto, Nowy Jeruzalem i my, nowi, odnowieni, w ciałach uwielbionych. Czekamy na to, Panie, czekamy na jedność, czekamy na jedność Twojego ciała już tutaj na ziemi i w nowym królestwie, w nowej ziemi. Bądź uwielbiony, Panie, bo Ty jesteś godzien wszelkiej czci i Tobie tylko należy się chwała, cześć i uwielbienie. Bądź uwielbiony, Jezu.
Jedna wiara, jeden chrzest, jeden Pan łączy nas. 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 Jedna wiara, jeden chrzest, jeden Łączy nas, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Pan łączy nas.
Jeden Pan łączy nas.
Jedna chwała, jedno imię, jedna chwała i jedno imię, jedna chwała i jedno imię, jedna chwała i jedno imię.
Jedna chwała, jedno imię, jedna
chwała, jedno imię,
jedno imię,
jedna nadzieja,
jedna nadzieja,
jedna nadzieja,
jedna nadzieja,
jedna nadzieja, jedna nadzieja, jedna miłość, jedna miłość, jedna miłość, jedna miłość, jedna miłość,
jedna miłość,
jeden dom, jeden dom, jeden dom, jeden dom, jedna rodzina, jedna rodzina, jedna rodzina, łączy nas jedna rodzina, jeden stół, jeden stół, jeden stół. Jedna tęsknota, jedno wołanie.
Mm-hmm.